Przypominam, jak mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, wykładniki się dodaje. Minus 3 plus minus 2 to jest minus 5 właśnie. Idę dalej. 7 szóstych do potęgi. Jeszcze tutaj dopisać 5 siódmych do potęgi minus pierwszej. To razem mi daje właśnie 5 siódmych do potęgi minus czwartej. No i ten szóstych razy 5 siódmych i to razy 5 siódmych do potęgi minus trzeciej. Teraz 6 piątych do potęgi minus drugiej. Minus 7 piątych i mogę sobie skracać jeszcze. No i to by było na tyle. I teraz 5 razy 7, 35, a w mianowniku 36 razy 1, wiadomo, 30. Nowy potęg, czyli 2 21 razy 15 razy 7, 5, no i zostaje mi 2 razy 5, to jest 10. 10 do potęgi.